7 marca spacerowałem po Warszawie, stworzyłem 5 polskojęzycznych wpisów i nie tylko, część piąta. Dzisiaj jest czwartek, 20 marca 2025 roku. W dzisiejszym wpisie będę kontynuował dzielenie się kilkoma doświadczeniami i spostrzeżeniami dotyczącymi piątkowego dnia 7 marca, w który spacerowałem po Warszawie, stworzyłem 5 polskojęzycznych wpisów i nie tylko. Około 17 roku, 31 rok zauważyłem dużą, różową tablicę informacyjną zmontowaną na białym, grubym słupie osadzonym na betonowej podstawie, na której jednej stronie umieszczono słowa ZAUWAŻMY SIĘ WRESZCIE. Itp., a na której drugiej stronie umieszczono słowa Wczesne wykrycie ratuje życie. Itp. W mniej niż minutę zauważyłem jeszcze kolejną dużą tablicę reklamową, na której umieszczono słowa rower skraca dystans, itp., a dopiero minuta później wszedł w zasięg mojego wzroku podświetlany napis GRZYBOWSKA 43, umieszczony na budynku naprzeciwko po drugiej stronie ulicy. Około 17 roku, 33 rok znalazłem się przed kolejną tablicą informacyjną, która jest biała, duża i zmontowana na szarym, wysokim słupie, na której umieszczono słowa dotyczące 80. rocznicy rozpoczęcia odbudowy Warszawy, które już widziałem w kilku innych warszawskich miejscach. Około 17 roku, 36 rok przeszedłem obok podświetlanej gabloty reklamowej, na której umieszczono ciekawe reklamy dotyczące apteki DOZ, Pringles oraz elektroniki na OLX, w której pobliżu znajduje się Biedronka, do której nigdy nie wszedłem. Dopiero minuta później dotarłem na jakiś przystanek autobusowy, gdzie zauważyłem, że na budynku naprzeciwko po drugiej stronie ulicy umieszczono trzy podświetlane napisy w różnych kolorach, czyli Stołeczne Centrum Sportu, w żółtym, Aktywna Warszawa, w czerwonym oraz Pływalnia, w niebieskim. Przez chwilę odpocząłem na ławce na tym przystanku, a potem znowu wyruszyłem na spacer. Około 17 roku 50. znalazłem się naprzeciwko hotelu The Westin Warsaw składającego się częściowo z przejrzystej konstrukcji budynku przypominającej ogromną sprężynę, którą uważałem za intrygującą.